Konkurs na najlepszą warszawską inicjatywę pozarządową Sektor podjętą w celu przeciwdziałania oraz łagodzenia skutków epidemii COVID dziewiętnaście oraz nagrodę za całokształt Ground Sector dwa tysiące dwadzieścia. Partnerzy Tramwaje Warszawskie i portal warszawa kropka n g o kropka p l. Nagroda Tramwajów Warszawskich. Inicjatywa Warszawski Panel Klimatyczny. Fundacja Stocznia, Fundacja Pole Dialogu i Fundacja Civis Polonus.
Wzorem lat poprzednich Tramwaje Warszawskie postanowiły ufundować swoją nagrodę dla wyróżniającej się inicjatywy. Ta z pewnością jest wyjątkowa, choćby dlatego, że realizowały ją wspólnie aż trzy organizacje, ale przede wszystkim dlatego, że skupia się ona na tym, co dla nas najważniejsze – klimacie. Laureatem w tej kategorii jest inicjatywa Warszawski Panel Klimatyczny, realizowana przez Fundację Stocznia, Fundację Pole Dialogu i Fundację Civis Polonus. Wyżej wymienione konsorcjum trzech organizacji pozarządowych zorganizowało i poprowadziło w formule online szereg spotkań składających się na Warszawski Panel Klimatyczny. Były wykłady, warsztaty, panele dyskusyjne, głosowania nad rekomendacjami panelu. Na bieżąco dobierano i tworzono odpowiednie narzędzia. W pracach brało udział dziewięćdziesięcioro panelistów, wyłonionych spośród mieszkańców Warszawy, ale także eksperci, przedstawiciele organizacji społecznych, przedstawiciele Urzędu Miasta. Wynikiem prac jest aż czterdzieści dziewięć rekomendacji przyjętych przez panelistów. Wyznaczają one kierunki rozwoju polityki energetycznej dla miasta stołecznego Warszawa w kontekście zmiany klimatu. Zwycięzcom serdecznie gratuluję.
W tej inicjatywie zajmujemy się klimatem, dlatego że to jest wyzwanie, które nie może już czekać i jest to wyzwanie wspólne, zarówno władz, prezydenta miasta, jak i mieszkańców.
Warszawski Panel Klimatyczny był inicjatywą Fundacji Civis Polonus, Fundacji Pole Dialogu oraz Stoczni.
Kiedy zaczynaliśmy panel klimatyczny, zaprosiliśmy osiemnaście tysięcy osób z całego miasta do udziału w tym procesie, licząc, że potem wyłonimy tę naszą ostateczną dziewięćdziesiątkę. I zapraszaliśmy wtedy, kiedy jeszcze w Warszawie liczba zachorowań nie była zbyt wysoka. Kiedy zaproszenia już wyszły do mieszkańców, Warszawa znalazła się w czerwonej strefie.
Zależało miastu na tym, żeby właśnie włączyć obywateli do dyskusji, refleksji, ale również współodpowiedzialności za to, jakie rozwiązanie, rozwiązania w Warszawie przyjmiemy, jeśli chodzi o efektywność energetyczną.
I okazało się, że, że mieszkańcy i mieszkanki miasta pozytywnie odpowiedzieli na to zaproszenie, mimo pandemii, mimo zamkniętych wszystkich instytucji publicznych w mieście i, i wszystkich tych restrykcji i, i trudności, z którymi się borykaliśmy w tamtym czasie, udało nam się zorganizować um, panel obywatelski dla dziewięćdziesiątki osób ze wszystkich dzielnic miasta.
Jest bardzo ważne, aby mieszkańców w temat klimatu, tematy środowiskowe włączać, ponieważ dopiero wtedy, kiedy mieszkańcy poczują, że to są tematy, które są zaopiekowane z ich udziałem, kiedy dana jest im ta sprawczość, kiedy czują, że mają możliwość wpływu na ten temat, nie tylko jest to pozostawione politykom, ale też ich decyzjom, decyzjom mieszkańców, ich poglądom, ich spojrzeniu, dopiero wtedy możemy mówić o pełnym zaangażowaniu obywateli w ten temat i mm, następuje utożsamienie niejako mieszkańców z tym tematem, z tym, że on jest tak ważny i istotny.
Zaprosić ekspertów, zaprosić strony, które pomagały im w tym procesie, dostarczały wiedzę, swoje opinie na temat efektywności energetycznej czy odnawialnych źródeł energii, bo ta dziewięćdziesiątka osób z całego miasta finalnie przedstawiła prezydentowi listę rekomendacji, które są teraz do wdrożenia przez miasto w dziedzinie efektywności energetycznej i O Z E.
Obawy wynikały też z tego, że pierwszy raz e, organizowaliśmy w Warszawie w ogóle panel obywatelski i pierwszy raz chyba na świecie to był panel robiony online w całości, więc naprawdę wyzwań było dużo. Zastanawialiśmy się też, czy mieszkańcy poważnie i z otwartością potraktują nasze zaproszenie do wzięcia udziału w tym procesie, czy uwierzą <laughs> nam i władzom Warszawy, że naprawdę chcemy poważnie potraktować ich głos i opinię. Dla mnie było wręcz wzruszające to, że panel obywatelski i ten nasz warszawski panel klimatyczny dał rzeczywiście możliwość ludziom wzięcia udziału w podejmowaniu super ważnej, ważnych decyzji dla przyszłości Warszawy związanych z bezpieczeństwem klimatycznym. Mnie się wydaje, że też ważną rolą organizacji pozarządowych w tej całej, powiedziałabym, panice i też takiej pełnej koncentracji właśnie na sprawach zdrowotnych, które oczywiście były najważniejsze, było pilnowanie tego, żebyśmy się jako społeczeństwo czy społeczności nie osunęli tylko w tematy zdrowotne, kładąc na bok wszystkie inne.
Ten, ten czas pandemiczny to był taki test dla nas wszystkich. Organizacje społeczne zdały go bardzo dobrze. Wydaje mi się, że najszybciej odpowiadały na, na zmieniające się okoliczności, na, na zmieniające się też potrzeby mieszkańców i mieszkanek, więc jeżeli jest coś dobrego, co wynikło z pandemii, to zmobilizowanie całej tej siły, całej tej energii drzemiącej w, w ludziach, którzy tworzą organizacje społeczne, czy, czy też grupy nieformalne, które bardzo mocno angażowały się w pomoc mieszkańcom, czy, czy w przeciwdziałanie skutkom pandemii.
To, co też jest w samej metodzie paneli obywatelskich, która jest trudna, żmudna, e, niezwykłe, to to, że my traktujemy obywateli poważnie, ale też dostarczamy im wiedzę, która pozwala im później ten, brać udział w podejmowaniu decyzji, ale w sposób kompetentny. Pamiętam e, taką uczestniczkę, e, seniorkę, która powiedziała, że w tych W trudnym czasie pandemii, takiej niepewności i beznadziei, ta inicjatywa i ten udział jej w warszawskim panelu klimatycznym dał jej naprawdę taką nadzieję i wiarę, że nie musimy wracać do normalności, ale przeciwnie, że właściwie ten kryzys związany z pandemią, ale też te wyzwania klimatyczne mogą być początkiem czegoś lepszego.